No i tak właśnie rozpoczynamy dzień na Koh Rong Samloem. A chwilę później jesteśmy już w drodze do miasta Sihanoukvile, które chciałbym wam dzisiaj trochę pokazać. Ta mordka będzie wam pokazywać <laughs> co jak. A to Buwa Sea, koszt $15 w jedną stronę, czas 15 do 25 minut, w zależności z której wyspy i z którego miejsca odpływacie. Tu właśnie jest port docelowy, miasto Sihanoukvile. Tak to ładnie wygląda. Wynajmę motorek i kas na głowę i pokazujemy miasto. To jest Otres. Całkiem nieźle to wygląda, ale kiedyś wyglądało inaczej. Objedziemy trochę z każdej strony, będziecie widzieć to na filmach, więc się delektujcie. A gdybyście mieli pytania, to piszcie. Tu dojechaliśmy do wioski Otres, kiedyś centrum backpackersów. Przebudowało się, ale nadal możecie zobaczyć, właśnie wjeżdżamy do takiej jednej dzielnicy, gdzie znajdziecie tanie miejsca noclegowe, fajne miejscówki, wszystko jest w porządku. Jakieś bary, coś do zjedzenia tanio, motor, rower i oczywiście dużo słońca i plaż. A dla ciekawości dodam, że wiele tych miejsc można wynająć, prowadzić swój własny biznes. Jak widzicie, coś tam działa, a niektóre się od nowa budują. Więc na pewno dobry czas do tego, żeby zainwestować, jeśli masz ochotę przyjechać do Kambodży i czymś się zająć.
You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets.
A to najpiękniejsza plaża w Sihanoukvile, Otres. Również Otres jest częścią Sihanoukvile teraz. Otres Beach. Naprawdę przepiękna, lokalna. Masę dzieje się tutaj w trakcie weekendów. Dużo jedzenia na wózkach, jak ktoś lubi. Przyjemnie, sympatycznie. Warto. A jeśli obawiasz się jeździć motorem, to jak widzicie, można sobie wynająć taki Passat i on będzie cię obwoził po Sihanoukvile za całkiem normalną cenę. Ja robię trasę 15 km, 3 dolary. Wszystko jest pięknie, wszystko jest załatwione, wszyscy zadowoleni. Można płacić online. Łatwo i przyjemnie. I niestety po tym boomie chińskim, który mieliśmy, pozostało nam niestety ponad 1000 takich niedokończonych budynków. Ale to nie znaczy, że się w nic nie dzieje. Aż wręcz przeciwnie. Dużo takich inwestycji znowu ruszyło i się budują. No, zobaczymy, co z tego wyniknie. Naprawdę duże zmiany. Sami będziecie widzieć. To miasto miało 10 lat temu 15 tysięcy mieszkańców i ani jednego wysokiego bloku powyżej trzech pięter. Jak widzicie, nasze drogi również wyglądają coraz lepiej. Tu jedziemy w stronę Otres Beach. Przepiękna droga, uważajcie na ruch obustronny. W każdą stronę się jeździ jakimkolwiek pasem. A tak naprawdę bezpiecznie i bardzo czysto. Prąd doprowadzony, wszystko już jest, wszystko działa. Jak widzicie, to nie wygląda jak trzeci świat, tak? A to dopiero początek.
Sihanoukvile posiada masę kilometrów dróg rowerowych, ścieżek, po których się naprawdę świetnie porusza, więc możesz przyjechać rowerem i całe miasto na rowerze objechać. Jak widzicie, hotele i resorty, i kasina, i KTV, i wszystko, co jest związane z azjatycką kulturą, świetnie się mają, dobrze działają. Można przyjechać, zobaczyć, odwiedzić. Na pewno nocne życie w Sihanoukvile niejednemu się spodoba. A tu powstaje nowa luksusowa zatoka. Także następna część Sihanoukvile. To pozostałości po centrach chińskich budowlanych, gdzie nadal można kupić wszystko. Ja się tutaj zaopatruję, bo są najlepiej zaopatrzeni w każdy materiał, jaki potrzebujesz na budowie. Pamiętajcie, że buduję tutaj nadal, nie? Nie było łatwo kiedyś, a teraz po prostu jedziesz sobie, wybierasz materiał i wracasz. Ciężko go załadować, jak widzicie, poruszam się na motorku. Ale jeśli potrzebujesz większej ciężarówki czy czegoś przewieźć na wyspę, nie ma problemu. Transport normalny do portu 25 minut stąd i jedziesz, tak? Jedziesz. Wszystko się tu da załatwić. Najgorsze, jak widzicie, że większość tych byłych chińskich sklepów jest już zamknięta, więc ja bym powiedział nawet, że 90%, tak? Nadal działa, ale to nie wróci już jak było kiedyś, więc coś trzeba będzie z tym zrobić, prawda?
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in my heart.
Myślę, że każdy, kto jest takim magazynem zainteresowany, znalazłby właściciela, który chciałby to znowu wynająć i żeby to działało, także pewnie.
All my secrets, you can ask me anything, no walls between us. Ain't no mask, I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at No, no secrets.
Koniec tej budowlanki. To akurat jest czymś, czym się zajmuję na wyspach, ale dzisiaj jesteśmy w Sihanoukvile i pokażę Wam jedną z najładniejszych miejscówek za chwilę. Bardzo dużo młodych ludzi się tam spotyka, nabrzeże jest przecudnie zrobione, dostaniecie masę lokalnego jedzenia po drodze, wspaniale, czysto, zadbanie, bezpiecznie. Warto naprawdę odwiedzić Serendipity Beach i naprawdę typowy lokalny zaułek w Sihanoukvile. Warto, warto odwiedzić. A sami sobie zobaczcie.
No secrets, no, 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 no secrets. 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 You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mask, I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mask, I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets.
A to pozostałości po chińskich inwestycjach. Nadal spotkamy ich bardzo dużo tutaj w tym mieście. Ponad 1000 budynków. Musicie wiedzieć, jest niedokończonych. To jest jakaś abstrakcja dla mnie jako budowlańca i to w ciągu 3 lat się wszystko wydarzyło. Teraz powoli, jak widzicie, dokończają te budowy. Będzie to trwać, proces będzie długi, ale wygląda całkiem ciekawie, ładnie. Drogi powstały przy okazji, kanalizacja, media. Na pewno nam się przyda. A jak to wykorzystamy, to już życie pokaże.
Centrum handlowe też powstało niejedno. Jeśli się nie mylę, to już są 3 i pewnie będzie powstawać ich więcej.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day we met. I don't wanna leave your side.
A w tym roku mieliśmy okazję też gościć
By your side
azjatyckie igrzyska w Sihanoukvile.
I hope you still want me.
Parę dyscyplin odbywało się właśnie u nas nad morzem. Siatkówka, jakieś morskie tam dyscypliny. Bardzo ładnie to wyglądało, zorganizowanie. Jak widzicie, można i w Kambodży, tak?
Stay for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll be with you eternally. I'm an addict for your love, it keeps me high, keeps me high.
Miasto jest dosyć nowoczesne jak na to, co było 15 lat temu, ale w okolicach są małe wyspy. Można je odwiedzić. Na tych zdjęciach nieciekawie to wygląda, ja za bardzo się telepoczę. Ale jak widzicie, tam w oddali jest masę wysepek, wysp, które można powiedzmy za 15-20 dolarów za taxi boat jakiś wynająć i dopłynąć sobie do nich i spędzić jeden dzień bez problemu. Jak również po spędzeniu 2-3 dni w tym mieście, no raczej nie będziesz miał co robić. Po prostu wsiąść na łódkę i popłyń na inne wyspy, tak? A te, które wam pokażę później, no to są wyspy Koh Rong i Koh Rong Samloem i one naprawdę mają sporo już do zaoferowania. Troszkę więcej niż to miasto, aczkolwiek na pewno niektórym może się spodobać.
Can I be your star tonight? You fill my soul with light the day
My już się wybieramy do portu, z którego ruszymy w stronę Koh Rong Sanloem
Have me by your side sunset.
i widzimy się tam na miejscu. Na razie, do zobaczenia.
I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. Be with you eternally. I hope you'll still want me, I hope you'll still need me a million years from now. The seasons are changing, the nights ever fading. It's time we left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond the sky. I'll